Sprawdziłem i 15 level jest levelem finałowym, czyli mamy dzisiaj do przejścia 3 levele, tak jak wy macie 3 kody do użycia z opisu. Znaczy 3 linki, nie kody. Kod jest jeden. Schrzaniłem. W każdym razie level 13, ja to zawsze uważam za liczbę szczęśliwą, przed nami i zobaczymy, co level z bossem nam ogólnie tutaj zaproponuje. Ale musimy teraz przejść daleko. God damn it, całą mapę musimy przejść. No biegnij. Biegnij stary, biegnij jak się da tylko. Nawet nie kupuję byczków, bo nie potrzebujemy. 13 level z bossem, battle, czas zacząć. I teraz tak, level wygląda na dość prosty. I zrobimy go mniej więcej w ten sam sposób, który chciałem zrobić poprzedni level, czyli szybki choke point, a potem jeszcze szybszy choke point. Wiesz, o co chodzi. Wiecie, o co chodzi. Ewentualnie mógł zrobić to w ten sposób. Ale nie, nie, zrobimy tak. Szybki choke point będzie tu. Tylko że... Okej, tu. Tutaj Chuck. Tutaj albo inaczej. Tutaj zrobimy od razu już łucznika, żeby wbijał sobie level. I to będzie nasz mniej więcej system, który będziemy aktualnie posiadać. Mamy do zrobienia 40 fajno, czyli Jezus Maria, gra naprawdę zaczyna tutaj szaleć z tą ilością tych wszystkich ilości, jeżeli chodzi o ilość przeciwników, ale no niech będzie, niech będzie. Tutaj robimy oczywiście odkrywanie niewidzialnych, ponieważ już widzę, że mamy tutaj przeciwników niewidzialnych, ale na szczęście tylko mogą na chwilę zniknąć. Tyle, ile rozwali tych ziomków, tyle ich rozwali. Tutaj oczywiście sobie dalej też będą mogli poobijać przeciwników ci, którzy po prostu przejdą dalej, a znając życie, no przejdzie ich dość sporo, więc nie mogę liczyć na to, że tylko i wyłącznie ten łucznik tutaj sobie po prostu wystarczy, aby to wszystko pokonać. Teraz tutaj oczywiście łucznik właśnie z Chuck Norrisem sobie biją. Nie potrzebuję tam jeszcze zwiększać damage'u, przynajmniej tak mi się wydaje, że jeżeli zwiększę damage zbyt bardzo u naszego kochanego Chucka, no to potem może być problem z tym, że łucznik po prostu nie będzie się level upował, a jeżeli łucznik się nie będzie level upował, no to potem będą tam się ukrywać wszystkie jednostki, a tego byśmy nie chcieli. Dokładnie tutaj robimy teraz odkrywanie naszych jednostek oraz zwiększamy tutaj nasz damage, niech bije raz, a po prostu porządnie, tak jakby nie było po prostu jutra. To mnie bardzo tutaj będzie ratowało. Potem oczywiście jak zdobędę wystarczająco hajs, to będę mógł dodać Chucka w to miejsce i to jest już w tym momencie, znaczy w tym momencie już to zaczynamy robić. Tutaj dokładnie go ustawiamy, aby mógł jeszcze łapać tą ścieżkę tutaj w razie czego i zobaczymy, jak nam to wszystko wyjdzie. Dajemy oczywiście atak procentowy atak speed.
Żeby było jeszcze nam tutaj <coughs> łatwiej z tym nawalaniem. I szczerze mówiąc, jemu też będę rozwijał damage. Jednakże jemu rozwinę będę mieć dwa razy, a trzy razy dam w attack speeda, jeżeli uda mi się go wbić na piąty level. Ponieważ będzie on się skupiał tutaj na jednostkach, które. Albo nie, nie opłaca mi się to. Nie opłaca mi się robić coś takiego. Ponieważ on w pewnym momencie będzie atakował tylko na przykład po raz jedną jednostkę, coś w tym stylu, więc rozkręcanie jego działka raczej mu nie działa. Tym bardziej, że jego ten speed działa, ten consecutive rozkręcanie działa tylko na daną jednostkę. Jeżeli zmieni się jednostka, to on chyba tam musi ten atak resetuje, coś w tym stylu, ale w sumie do tej pory nie wiem, czy tak działa. W sumie sprawdźmy. Ma aktualnie 81. Aha. Czyli jeżeli wciąż ma w fokusie ludzi, to to będzie się rozkręcać. Aha. To się rozkręca tam, dopóki ma w fokusie ludzi. Patrzmy. <coughs> I dopiero jak traci kogoś na fokusie, to wtedy traci speeda. Jednakże jeżeli zabije daną jednostkę i przejdzie na drugą, to ten speed cały czas istnieje. Czyli jeżeli zwiększy mu damage, to będzie cały czas się rozkręcał. Tak, logicznie rzecz biorąc. Ale ten chyba będzie miał lepiej, jeżeli bym jemu dał ten speed. No i przynajmniej wydaje, że tamten będzie mógł się bardziej rozkręcić. Chyba. Więc daj mu ten speed. Bo ma większy zasięg, tak? Ma tutaj to większe pole do atakowania, więc powinno być, że ma też większą szansę na dłuższe rozkręcanie się. No i pyk, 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 pyk. No widzieliście. Zrobił sobie nagle ile strzałów bardzo, bardzo szybko. I to jest właśnie to cudeńko. Więc jeżeli będę dał tutaj drugiego Chucka, który będzie ich jeszcze z nim niszczył ich, to możliwe, że on będzie się szybciej rozkręcał. Możliwe. Chociaż no, to nie będzie aż tak proste, jakby się wydawało, tak? Bo jednak potrzebuję temu zwiększyć damage i tak dalej, i tak dalej. Więc zobaczymy, zobaczymy, do jakiego więcej speeda się jestem w stanie rozkręcić. Było 1,43. Było 1,43 z attack speeda. No potrafisz to rozkręcić w takim razie. Tylko potrzebuję mu jeszcze zwiększyć bardziej damage. Już nie attack speeda, a damage, żeby jeszcze szybciej mógł zabijać. W sumie jednemu i drugiemu to muszę zrobić. Ewentualnie jeszcze dać jednego Chucka Norrisa. Jak będzie ich tylu tutaj, no to będą wszyscy cały czas umierać na jego widoku. Nie rozumiem, jego attack speed się resetuje co jakiś czas.
Widzicie, miał 1,43 coś w tym stylu, a ja się znowu cofnął. 0,74 i stoi w miejscu. E? Miał się rozkręcać. Nie rozumiem w takim razie, jak to działa. Nie rozumiem w takim razie, jak to działa i chyba tego nie zrozumiem, bo to jest dla mnie po prostu zbyt niepojęte, żeby to aż tak kogoś, nie wiem, łatwo wytłumaczyć. Wiem jedno, mam sporą ilość Chuck Norrisów i ta spora ilość Chuck Norrisów w tym miejscu po prostu wystarczy, aby wygrać ten level bez już żadnego większego problemu. Tym bardziej, że w momencie, kiedy zdobędę kolejne 200, to kolejnego Chuck Norrisa tutaj dodam dla po prostu świętego spokoju. No okej, no zaraz zdobyłem, ale wolałem zrobić upgrade, no trudno. Tutaj wchodzi kolejny Chuck Norris i jedziemy. Jedziemy tutaj tą całą maszynę. Do tej pory szczerze mówiąc nie wiem, z czego on strzela. To wygląda, jakby to był jakiś rifle gigantyczny, ale też minigun w tym samym momencie. No bo jak minigun to byłoby brrrr, cały by strzelało, tak? On strzela jakby tak pojedynczymi pociskami, czyli coś, co raczej nie jest <coughs> możliwe w minigunie, w sensie na pewno idzie jakoś tak rozkręcać i zrobić, żeby tylko jeden pocisk wyleciał. No ale kto by tak strzelał z miniguna? Wyobraźcie sobie? W jakiejkolwiek grze, w której jest minigun, żeby strzelać z niego po jednej po prostu pestce i klikać ludzi? No nie no, każdy by chodził i robił po prostu full auto wszędzie śmierci, żeby tylko po prostu przerzedzić wszystko, co widzi na danym ekranie. Albo to może po prostu ja jestem jakiś dziwny i tyle. Zobaczyć, jaki będzie maksymalny damage. W sumie mogę zobaczyć. 157 jest maksymalnym damage'em, jaki może osiągnąć w ogóle nasza maszynka. W momencie, kiedy będziemy rozdawać wszystko tylko i wyłącznie w damage. A zgaduję, że możemy sobie zrobić mniej więcej plus 15 atak speedu przy każdym hitku. No ale mówię, no to nie wiem, działa troszeczkę ten skill jakoś tak miernie, szczerze mówiąc. Okej, dajmy sobie tu jeszcze jednego Chuck Norrisa, jeszcze jednego Chuck Norrisa i słuchajcie ten piękny dźwięk. Słyszycie, jak pięknie teraz to wszystko brzmi, jak to wszystko strzela? Nic nie jestem w stanie usłyszeć, oprócz... Ja, kończąc nagrywanie, odejdę od komputera i moje słucha będzie tylko... Ja powinienem robić dźwięki do gier. Jezus, jak go tam przerzedziło, ale no jeszcze przejdzie, jeszcze skubany przejdzie, więc trzeba tutaj się upewnić, że w razie czego będę w stanie... A nie. Już na tym Chuck Norris się po prostu zatrzymał i nie dał rady. Koniec, kropka. No nie dał rady i tyle. Jeden punkt do rozdania, więc rozdamy sobie po prostu w Davida i wchodzimy na level 14 na poziomie oczywiście easy, aby pokazać im, że jestem kozakiem, bo przechodzę level na łatwym poziomie. Ok, jak wygląda level? Dwie ścieżki, choke point główny jest tutaj, więc najwygodniej byłoby mi zrobić to w ten sposób. Ewentualnie tutaj.
W ten sposób. Wydaje mi się, że to mogłoby być najwygodniejsze, żeby łapać dwie ścieżki. Ewentualnie tutaj mogłem zrobić, ale wtedy bo jeszcze, żeby skupił się tylko na jednej ścieżce. 45 fali do zrobienia! To ja już widzę, że zaraz tutaj ustawiam łucznika w to miejsce. 100%. 100% ustawiam w to miejsce łucznika i ustawiam tutaj dwa Chuck Norrisy. Żeby brały lewą i drugą, znaczy jedną i drugą stronę po prostu, ale żeby te po prostu fale mógł jak co w razie czego szybciej puszczać, bo to po prostu, no nie zauważyłem, że to tyle czasu może zająć. 45 fali. Czyli co, finałowy będzie miał 50 fali do zrobienia? Nie wiem, czy znam drugą grę, która ma aż tak wiele fali do zrobienia. <coughs> No nie, nie znam. Damage. Oczywiście to jest najważniejszy, żeby to szybciej wszystko niszczyć. Tutaj start. I mamy, żeby miał teraz wystarczająco pieniędzy, czyli 50, to robimy tutaj też upgrade damage'u. I jedyne teraz, na co czekamy, to oczywiście na to, żeby przeszło, znaczy żeby zdobyło nam wystarczająco pieniędzy i odblokowało nam te tereny. Ok, jeden mały energetyczek wypity. I teraz zrobię coś najgorszego, co mogę zrobić. Drugi energol. Czemu drugi energol? Ponieważ potrzebuję mieć dla was energii. Potrzebuję mieć dla was wiele energii, aby nagrywać te wszystkie gierki. Jeżeli o gierkach mowa, to możecie zobaczyć sobie linki w opisie. Jestem ciekaw, jak długo niektóre osoby zniosą te moje teksty takie o moim partnerstwie, tym nowym. W sensie, nie oszukujmy się. Robię to czasami prześmiewczo. Specjalnie to jest prześmiewczo, ponieważ nie wiem, czasami mnie bawi takie, to się nazywa shameless plug, tak zwane z angielskiego, czyli bezwstydne jakby wciśnięcie swojej reklamy, coś w tym stylu. I wiem, że tego typu teksty mnie zawsze bawiły w zagranicznym YouTubie na przykład. Że oni potrafili wcisnąć w najmniej oczekiwanym momencie właśnie tekst o czymś swoim. Ja na przykład tak nie potrafiłem nigdy. Ja na przykład, jeżeli miałem na przykład sklep z koszulkami, to nie będę o tym mówił. Może powiem raz na pół roku, no, nie będę mówił o tym często. Jak zaczynałem opcję z tym, że mogliście zostać moimi sponsorami, no to też tak było, no raz na miesiąc, może dwa. Żeby po prostu zbyt bardzo z tym nie zachęcić. Tutaj jest to po prostu super oferta, więc nie jest mi aż tak głupio, bo wy na tym więcej zyskujecie niż ja. Więc Może mówię, no ja bym nie polecał wam nigdy gówna. To potwierdza chyba fakt 7 lat. Ale już, zamykam mordę, zamykam, zamknij się, sprzedawczyku. Okej, uspokoiłem się i teraz trzeba zrobić sobie nowe wojska. Oczywiście tutaj, tak jak powiedziałem, łucznika na to miejsce, ponieważ on musi zdobyć sobie też szybko expa, żeby odkrywać te tereny z osób niewidzialnych, a potem w tym i w tym miejscu robimy oczywiście Chuck Norrisa. No to będzie troszeczkę problematyczne, no bo jednak potrzebuję uzbierać po 200 na jedną sztukę, ale patrzcie, jak te pieniądze szybko lecą. Załóżmy teraz, zaczęliśmy z 132 golda na tej fali. No akurat teraz to będzie słaba fala, to może zły przykład. To był zły przykład, ja potrzebowałbym mocniejsze jednostki, żeby mieć tutaj dobry przykład. Więc no tutaj to nie, to na pewno nie. Jednakże, niby tak mówię, że nie, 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 a po tej fali mamy już Chuck Norrisa nowego. Zrobimy go w tym miejscu. On będzie tutaj chyba bardziej opłacalny w tym miejscu, żeby na początku był. A drugi oczywiście w to miejsce, który będzie mniej mógł robić, ale zawsze nas tam jakoś wesprze mentalnie. Tutaj pewnie by była jakaś fajna, dobra jednostka do ustawienia, jednakże zasięgowo te wszystkie jednostki są naprawdę słabo zrobione. No strasznie, nie ma takiej jednostki typu snajper, o. Coś, co by mi naprawdę brakowało. Żeby ustawić na przykład to miejsce jednostki i żeby takie pole zajmowało. Coś tego typu. Zasięgiem. To byłaby jednostka, która by była dla mnie świetna. Na pewno można jakoś rozwinąć sobie na tyle, żeby na przykład tu ustawiona jednostka mogła zająć mniej więcej cały tego typu teren, jeżeli by się rozwinęło tam zasięg we wszystkim i tak dalej. No ale nie oszukujmy się, no. Ja bym chciał, żeby to było domyślne, a nie, że muszę sobie statystyki zasięgowe rozwijać aż tak bardzo. Pyk, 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 pyk. Nice. Wydaje mi się, że jeszcze robię tutaj łucznika zaraz. Żeby ten Chuck miał troszeczkę tutaj ten moment niewidzialności odkryty. Bo jak tutaj dochodzą te jednostki i tak, więc czemu by tego nie zrobić? Potem tutaj mógłbym zrobić sobie jeszcze kolejnego Chucka, którego miałbym w zasięgu, więc dwie piecze na jednym ogniu, ułatwienie rozwijania levelu i te 45 fal nie powinno być aż tak wielkim problemem. Chociaż jak na razie widzimy, jesteśmy na 25 fali i zaczynają już naprawdę no, się powoli tarapaty z wytrzymałością. Mogę zobaczyć, jeden niewidzialny. Nine big boys, jeden Injun. Ogólnie podoba mi się to, że ten poziom życia tych wszystkich jednostek jest zależny albo od fali, albo od levelu, w którym jesteśmy. Że na przykład jeżeli bym teraz wrócił do pierwszego, drugiego, trzeciego levelu i spojrzałbym na te same jednostki, które były, one byłyby o wiele słabsze, tak? O wiele. Natomiast tutaj one są przepotężne. Uwaga, robimy tutaj sobie Chucka. I teraz zbieramy sobie na damage. Przypominam, że tutaj levelu z bossem chyba nie było. To jest level 14 i levelu z bossem nie było, więc nie powinienem się przejmować tym, że na końcu będzie jakiś potężny przeciwnik, dlatego nie myślę o Billy Kidach.
Jednakże, jak będzie kiedyś tam potrzeba coś takiego dodać, to śmiało mogę sobie wrzucić na te dwa pola, ewentualnie nawet na to pole i będzie wystarczająco. No, to pole byłoby chyba najlepsze na Billy Kida z headshotami, ponieważ jeżeli poszedłby dołem, to mamy ten tutaj cały zakręt. Jeżeli poszedłby górą, to chociaż tutaj ten kawałek będzie ten Billy Kid łapał, tak? No, lepszym miejscem wydaje mi się po prostu, znaczy lepszym miejscem tutaj nie będzie oprócz tego miejsca, które byłoby tutaj, no bo jednak tutaj jest takie jedno najbardziej optymalnych miejsc na dwie strony. Chyba że miałbym super zasięg, no to wtedy w tym miejscu byłoby super, ponieważ by walnął tutaj i walnął tutaj. A tak zając życia, jeżeli bym go wstawił, no to on prawie by do nich nawet nie postrzelał, więc nie ma na czym się po prostu zastanawiać. Czy mogę kogoś rozwinąć? A, tego mogę rozwinąć, tak. Trzeba tutaj zwiększyć damage. Temu zróbmy może raz wystraszenie, jakbym miał level. Albo nie, tutaj zrobimy wystraszenie. Tu zrobimy wystraszenie i tu zrobimy wystraszenie, a tu zrobimy większy attack speed. Możemy nawet zrobić im maksymalne rozwinięcie, też teraz jedynie pieniędzy mi brakuje, ale nawet nie wiedziałem, że aż tak bardzo, znaczy, że aż tyle expa te Chuck Norris tutaj zdobyły, w porównaniu z tym, że na przykład łucznik jeszcze tego expa nie zdobył na piąty level. Nie wiem, czym to jest spowodowane, może kwestia tego, że im więcej damage'a robisz, tym, jak się nazywa, więcej expa dostajesz, ale ewentualnie może oni mniej expa potrzebowali. Mogli mniej, chociaż nie, pozobaczcie, on tutaj potrzebuje 4300 na drugi poziom, to... No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale nie, ten potrzebuje znowu 3200 na drugi, nie rozumiem tego. A on za każdym, to się nie zwiększa, czy zwiększa? Czemu to potrzebuje 200, a tu 4300? Te same rozwinięcia, tu 4300, tu 200. Jestem zgubiony, nie rozumiem tego. Po prostu nie jestem w stanie tego zrozumieć, czemu jeden jest tańszy, drugi jest droższy. Ale już z doświadczenia wiemy, że ta gra potrafi pokazywać błędnie liczby, więc może dlatego tak jest? Jeszcze na przykład ten zasięg i damage i tak dalej był inny, ewentualnie może jakieś są znaczenie, że na przykład, nie wiem, jak ustawia się obok zielonego krzaczka, to jest tanie, a jak się ustawia obok zielonego krzaczka, to jest drogie. To będzie może zła teoria w takim razie. To mogłaby być naprawdę zła teoria. Ale no, nie jestem w stanie sobie tego wytłumaczyć. I nie wytłumaczę. Ewentualnie, że może ten sposób? Nie, o, nagle jest 2900. <laughs> Nie rozumiem. Nie rozumiem i nie próbujmy tego zrozumieć. To jest mechanika gry, która jest ukryta, jest hidden, tak samo jak informacja na temat... A, nie, przepraszam, nie z tego. Informacja na temat przeciwników jest hidden, oprócz tego, że widzimy, że ile mają życia, no ale... To jest no ogólnie, serio...
Podoba mi się prostota tej gierki. W sensie, może się zaczyna o! Nagle max level miałem. Może po chwili zaczyna się robić strasznie repetitive i tak dalej. Wszystko teraz powtarzamy i powtarzamy i powtarzamy i powtarzamy i powtarzamy, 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 powtarzamy i tak dalej. Ale fakt tego, że jednostki się skalują, fakt tego, że jednostki mają swoje umiejętności, które nie są aż tak trudne do zrozumienia, typu znikanie, leczenie, biegnięcie szybciej, biegnięcie wolniej, więcej życia, mniej życia. Jest czymś fajnym. Graficznie też nie wygląda to jakoś najgorzej, bo są gierki, które zdecydowanie wyglądają gorzej i nie próbujcie mi nawet tutaj próbować mówić, że to nie jest, znaczy, że to jest gra, która wygląda paskudnie i najgorzej, jakby tego się dało. Sam fakt tego, że są rozbryzgi przy każdym uderzeniu przeciwnika, fakt tego, że jest po nim chwilowy trup, jeżeli ktoś ucieka, to widać, że ucieka, jeżeli jest zatruty, widać, że jest zatruty i tak dalej. To powoduje, że naprawdę lepiej się coś takiego gra. Nawet bez względu na to, że jest tak prostą gierką. Troszeczkę za mało jednostek, które możemy my stworzyć jest. To jest na pewno błąd. Bo na przykład na ten moment nie potrzebuję czego innego niż łucznik i a jak się nazywa? I Chuck. Owszem, mogę polecieć w Hillbille, czy Billy Kidy i po prostu próbować lecieć w headshoty, szczególnie na bossach. Ale nie wydaje mi się, żeby była inna, lepsza taktyka niż odkrywanie jednostek, buffowanie attack speedu i robienie najmocniejszych po prostu damage'a, jakie są, czyli właśnie Tecumseh oraz Chuck. Są dwie jednostki, które robią największy damage, jeżeli chodzi o bazowe statystyki, a my właśnie stracimy dwa pierwsze byczki w przedostatniej fali, ponieważ w sumie nawet nie wiem, czym to jest spowodowane, ale no niestety tak się po prostu tutaj stało, więc robimy sobie tak, robimy sobie tak. Niech te dwie jednostki tutaj po prostu jeszcze nam przyjdą i nas po prostu wspomogą. Może jeszcze uda mi się ich jakoś na koniec rozwinąć. Nie wiem, czy będzie wystarczająco expa, nie będzie wystarczająco expa i wygraliśmy level przedostatni. Klikamy continue i mamy odblokowany level 15. Mamy 1000 golda, więc wydaje mi się, że cofnę się do miasta, żeby zobaczyć, czy mogę coś kupić, co mogłoby być ulepszeniem dla naszych możliwości. Mogę sprzedać za 300 hata. A belta za ile mógłbym sprzedać belta? 262. Uuu, potrzebowałbym więcej. Damage i attack speed, damage i attack speed. Sprzedajemy to. Sprzedajemy to i kupujemy to. To nam podbije ładnie statystyki. Byczki sobie kupimy tyle, ile mogłem i wracamy do levelu 15 jako nasz finałowy level. Zobaczymy, czy uda nam się wygrać z bossem. Fajnie było, jakby nagle taki level finałowy miał 10 fali, jest 45, i nagle ma tylko i wyłącznie, jak to się nazywa, na przykład same bossy, coś w tym stylu. Okay, tu trzeba zrobić Chucka.
Jakby dobrze ustawić. Tu zrobić Chucka. Teraz zrobimy sobie to tak, że tu zrobimy jeszcze jednego łucznika i jakoś to sobie z tym poradzimy. Ale ogólnie wracajmy do początkowego odcinka. 3 miesiące wcześniej się cofnęliśmy. To jest 3 miesiące później sytuacja, gdzie pokazują nam tą walkę, którą już w teorii przechodziliśmy. Okay, zróbmy damage na początku większy, żeby nam na przykład jak będą wychodzić niewidzialne, coś w tym stylu, żeby od razu zginęły. To ja mógł zrobić już pokazywanie ich, ale jednak tego jeszcze nie chcę zrobić, ponieważ chcę zrobić szybko łucznika tutaj jeszcze. Więc potrzebuję na początku szybko hajsy zdobyć. Cyk. O, okej. Jeden niewidzialny przyszedł, niestety nam się tego nie udało powstrzymać, ale zgaduję, że to jest taka jednorazowa sytuacja, która szybko zaraz zostanie, znaczy, która się będzie zaraz problematyczna w żaden sposób. To oczywiście boostujemy, mamy zboostowanego jednego i drugiego Chucka, mamy zrobioną teraz wizję dla niewidzialnych jednostek, więc w razie czego nam się tutaj nic nie przedrze, a nawet jeżeli zdobędę potem pieniądze, to zrobimy sobie tutaj gdzieś kolejnego łucznika, żeby odkrył ten teren i obok niego gdzieś damy kolejnego Chucka, żeby po prostu to wszystko atakował, tak? Więc zróbmy tutaj większy damage. No i był oczywiście miss. No oczywiście musiał być miss, bo przecież inaczej byłoby zbyt dobrze. Jednakże tutaj wiem, że skoro to jest level z bossem, to ja tutaj zrobię Billy Kida. Gdzieś on będzie zrobiony. Jeszcze nie wiem dokładnie gdzie, ale gdzieś będzie zrobiony. Zaczyna się być nieciekawie, ponieważ coraz więcej jednostek przechodzi. Czy możecie troszeczkę bardziej postarać z tym wszystkim? Wiem, co zrobię jeszcze. Wiem, co jeszcze zrobię. Tylko tak, żeby był dobrze ustawiony ten Bill Kid. Kurczę, no nie wiem, jak tego ustawić dobrze. Tu niech będzie. Jako łucznik kolejny potrzebny. Oczywiście to nie widział ich, niestety. Tutaj trzeba zrobić większy damage i tu zrobić trzeba większy damage. Nice. Teraz ten niech szybko wbija level. Dawaj, wbijaj szybko level, potrzebujemy cię. Potrzebujemy cię, zdecydowanie. Żebyś mógł nam tu jeszcze odkrywać tereny. Szybko, szybko, szybko. Dawaj, level, level, level. No nie wbił levelu. Nie wbił levelu, niedobrze. Teraz tak, Heal Bill. Niech się w sumie tutaj pojawi. Niech on się tutaj pojawi, nie musi mieć attack speeda aktualnie. On będzie od stunowania w tym miejscu.
Tylko no właśnie to stunowanie na razie mu nie wychodzi, a tutaj damy odkrywanie, damy zwiększony damage i damy tutaj jeszcze większy attack speed. Dawajcie, teraz dacie radę, teraz dacie radę już. Wiem, że straciłem już 16 byczków. Fu, 16, dobra matematyka, cwaniak. 11 byczków. Ale to wszystko tylko kwestia czasu, żeby to się wszystko naprawiło. No chyba, że będzie to wyglądało w ten sposób, to będzie słabo. Stun. To jest potrzebny stun zdecydowanie, to jest potrzebny większy attack speed. To jest potrzebny większy attack speed. I ewentualnie zrobimy tę może rozkręcenie się, żeby miał to możliwość rozkręcania. Żeby strzelał troszeczkę na początku szybciej i temu też zaraz to damy. Temu też to dajemy. Rozkręcanie. Cyk. Ogólnie jesteśmy już na 29 fali, jak to szybko wszystko mknie. Ja nie ogarnąłem, że w ogóle jesteśmy już tak daleko. Przez to, że tak prosty level. Pod względem ustawienia całego. Cyk. Potrzebujemy teraz kolejnego Hillbilla. To będzie tutaj. I on będzie na headshoty robiony. No i parek, że jeżeli by coś przeszło, to może uda mi się headshotem go zestrzelić. No halo, no te zielone mnie już denerwują. Za dużo sobie pozwalacie, serio goście. Zobaczcie, większy attack speed tam. I większy attack speed. Niszczycie każdego po kolei tam. Tak jest. Pokazujecie, że to są wasze tereny. Że wy nie dacie sobie przebić tego. Nie dacie im się nagle nie pojawiać. Nie, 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 nie. Wszyscy są tam dla nas widoczni. I tutaj robimy sobie jeszcze możliwość strachowania. Strachowania, tak. Nie straszenia, strachowania. I tu jeszcze szansa na headshota małego. 6 życia. To jest bardzo zła sytuacja. To jest bardzo zła sytuacja. Mówiąc bardzo zła, mam na myśli bardzo zła sytuacja. Trzeba dać jakiegoś tam Chucka Norrisa w to miejsce. Nice. Dajecie radę. 38 fala. Niewidzialne jednostki. O nie, jeżeli raz boss przejdzie, to jest koniec. To jest po prostu koniec wtedy dla nas. Tu musi być Chuck kolejny. Oj, nie, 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 ja zaczynam panikować, ja zaczynam panikować, ja zaczynam panikować. Headshot. Oj, to będzie słabe, to będzie słabe, to będzie słabe. To musi być jeszcze jeden gościu. Który będzie dodatkowo mi tam jeszcze robił jakiś tam mały damage, bo mały, ale będzie robił. Większy damage. Większy damage.
Szanse wybuchu nie daje, bo to nie ma szans nawet. Rozkręcanie się. Go, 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 go. Dacie radę, dacie radę, dacie radę. Ja wiem, że nie mogę sobie już pozwolić na stratę byczka, ale mogę pozwolić sobie na to, że wygracie. O nie. O nie. O nie. O mój Boże, było słabo. Ja prawie zasłabłem. Niech to będą wybuchy. Obszarówki niech to będą jeszcze dodatkowe. Dawajcie, go. Tak jest. Tak jest. Jeszcze dwie fale. Rozkręcanie się bardziej. Niech się rozkręci na bossie po prostu. Zasięg wybuchu i większy damage. Przedostatnia fala. Boss? Znaczy, są dwa bossy. Jeden to jest szaman, drugi to jest leczenie. To jest chyba kpina, co się tam wydarzy zaraz. Czy ja jestem w stanie to zrobić? Miejmy nadzieję. Miejmy nadzieję, że jestem w stanie to zrobić. Weszły mi headshoty, nawet chyba dwa w tym momencie, ewentualnie jeden zginął, a drugi dostał instant headshota. Na czterech życia mi się to udało zrobić. I mamy statek, co jest w tym statku? Odpływamy stąd po prostu. Let's go! Jakie trzeba mieć szczęście, aby na 2%, czy tam 4, nie wiem, czy nie wbiłem na wyższy poziom. Ewentualnie czy nie było jeden i drugi był na 2%. Wszedł headshot w takim momencie. Holy shit. Chcę wrócić do głównego menu. Tak, chcę wrócić do głównego menu. To była przygoda z Long Way. Gierka, która mi się strasznie podobała przez prostotę, przez to, że był Tower Defense, który chciałem sobie znowu jakiś pograć i że ze mną tą przygodę przeżyliście. W każdym razie to było tyle, jeżeli chodzi o przygodę i to ten dzisiejszy odcinek. Zostawiajcie łapki w górę, komentarze, subskrypcje i wsparcie i widzimy się w kolejnych odcinkach z kolejnych gier. To było na razie na tyle, jestem żegnam. Siemanko, peace. Yo!
Baby, I'm a bad boy. I might hurt you. I need a therapist and a perk too. I need a cash flow. You fuck with fat hoes. I ain't got no drugs, I'm turning to an asshole.